Cześć Andrzeju, bardzo się cieszymy, że jesteś z nami na torze w Modlinie. Już jesteś po wszystkich jazdach. Chciałem się zapytać, czy jesteś zadowolony, czy ci się podobało?
Ja również się cieszę, że jestem z wami. Bardzo mi się podobało, było naprawdę super.
Cieszę się. Które auto ci się najbardziej podobało, jakbyś miał wybierać?
Oj, to jest trudne pytanie, ale jakoś tak Honda NSX mi utkwiła w pamięci.
Jako najciekawsze, tak?
Chyba tak, chyba tak.
Czyli gdzieś w stronę Japonii jednak masz inklinację, tak?
Na to wygląda.
Na to wygląda, bo chyba tak też słyszeliśmy, czym jeździsz na co dzień, więc też to jest Japończyk, tak?
Tak, tak. Też samochód bardzo sportowy, Nissan Note 1.4, <laughs> czyli Japonia.
Słuchaj, a powiedz mi, jak dotarłeś do Motologga, bo to zawsze jest dla nas ciekawe, zawsze jest to dla nas ciekawe pytanie.
Przez internet szukałem czegoś do prowadzenia dokumentacji auta i zainteresowała mnie ta aplikacja.
I jak wrażenia ogólnie?
Super, bardzo fajna.
Dobra, cieszę się bardzo. Cieszę się bardzo. Fajnie, że byłeś tu z nami. Bardzo się cieszę, że mamy fajnego zwycięzcę, fajnego konkursu. Dzięki serdeczne. To wszystko na dzisiaj.
Dziękuję.
Cześć.